W rozwiązaniu tego zadania skorzystamy z takiego wzoru, znajdziesz go w tablicach maturalnych. Z polecenia wiemy, że pole powierzchni bocznej walca jest, słówko jest zawsze zamieniamy na znak równa się, więc pole powierzchni bocznej jest pięć razy większe od sumy pól obu podstaw. O, tak to możemy opisać. W podstawie walca mamy, mamy koła. Mamy koła. Więc jeżeli popatrzymy na wzór, na pole boczne, to możemy tak zapisać tutaj dwa pi r h. Z prawej strony zapiszemy pięć razy dwa razy pole podstawy, czyli pole koła. I teraz podzielmy obustronnie to równanie przez pi. Zobacz, pi skróci się. Następnie podzielmy obustronnie równanie przez dwa. Dwójek nie ma. Teraz podzielmy obustronnie równanie przez r. I zostaje h równa się pięć r. W zadaniu mieliśmy pokazać stosunek wysokości walca do promienia podstawy. Wysokość walca do promienia. Ten stosunek jest równy pięć. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!